Także zaczynamy. No to zaczynamy. Cześć, tutaj Piotr z kanału motoKolored. Dzisiaj chciałem otworzyć nową serię filmów z naprawy. Może nie z naprawy, zobaczymy w ogóle. Tego oto skutera. Jest to R X L z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Co ciekawe, jest to układ zasilania, tutaj układ zasilania na gaźniku elektronicznym z silnikiem Syma. Kupiliśmy ten sprzęt za kilka stówek, po to właśnie, żeby zobaczyć, jak taki sprzęt zachowuje się w trakcie wypadku. Niestety dostał strzała w tył. Skuter został złożony, więc pierwsze co zrobimy, to rozłożymy go na czynniki pierwsze, przeanalizujemy jego budowę, sprawdzimy, w których miejscach się złamał, jak zachowała się konstrukcja, a następnie zobaczymy, czy da cokolwiek z tego skutera się dalej zrobić. Czy to pójdzie na złom, czy może coś się da odzyskać, a może odbudujemy cały skuter tak, żeby był w pełni sprawny, jeżdżący, a co najważniejsze prosty i bezpieczny. Także zachęcam Was do oglądania i razem z, z nami, razem ze mną będziecie uczestniczyć najpierw w rozłożeniu, w sprawdzeniu, a później zobaczymy, co dalej. Minęło już kilka tygodni, odkąd przyciągnęliśmy ten skuterek na serwis. No i pora zająć się nowym projektem. Stwierdziłem, że ze względu na kształt tego skutera, jaki obecnie posiada, nazwiemy serię filmików z nim związanych R X L F jeden. A dlaczego F jeden? Ponieważ jego kształt bardzo mi przypomina bolidy Formuły pierwszej. Także zaczynamy. Tak dla przypomnienia, skuterek kupiliśmy powypadkowy. Jest to pojazd z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zakupiony był u nas w salonie. Przejeździł dziesięć tysięcy kilometrów, prawie dziesięć tysięcy. No i dostał strzał, został najechany przez samochód osobowy. Zobaczmy, jak to wygląda. Przebieg całkowity dziewięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt kilometrów.
No i zobaczmy, co z niego zostało. Zaczniemy sobie od góry i jedziemy, na końcu będzie silnik. O, już jacyś mieszkańcy się wprowadzili. Będą musieli niestety ale się wyprowadzić. Stelaż bagażnika. Tutaj delikatne uszkodzenie, natomiast nie jest to bardzo widoczne. Natomiast z drugiej strony tutaj już zarysowania są duże. Widocznie po uderzeniu skuter był przewrócony, jeszcze jechał troszkę po asfalcie. Plastiki z tyłu, pod siedziskiem, połamany boczek, zrysowany, zrysowany, nie nadaje się do niczego. Kanapa, oprócz tego, że brudna, wydaje się być kompletna w całości. W razie czego będzie na O L X. Tutaj osłona pod siedziskiem. Nie widać jej całkowicie. Tutaj widzę, że uchwyt jest złamany, wyrwany. Zobaczymy. Podłoga ewidentnie połamana. Także z podłogi nic. Osłony boczne zrysowane. Osłona centralna dolna zrysowana. Następnie przechodzimy na przód pojazdu. Tutaj wewnętrzna. Tutaj mamy uderzenie dość mocne. Chyba nawet dziurka jest na wylot. Czasza zrysowana, przetarta. Tutaj też pocharowany dość mocno na tej stronie. Zobaczcie, jak on niziutko siedział. Myśmy go przed chwilą przytargali tutaj, ponieważ spadł w tym roku pierwszy śnieg u nas, więc jechał jak pług. Tam jeszcze widać śnieg. No i dlatego będzie R X L F jeden. Przechodzimy do przodu. Tutaj na błotniczku małe zarysowanie.
Przednie koło nie ucierpiało tutaj, nic mu się nie działo. Również amortyzatory, oprócz tego, że nalot rdzy, co jest normalne przy tego typu sprzętach z tym przebiegiem, aczkolwiek nie powinno być normalne, no ale tak to jest. Błotnik z niewielkimi zarysowaniami. Przednie koło ok, tarcza ok. Reflektor wygląda, że jest w porządku. Piękny Pegas. Osłona kierownicy porysowana. Manetki pozdzierane. Druga ułamana. Aczkolwiek nie wiem, czy to przy tym upadku, czy, czy już wcześniej była walnięta. Tutaj osłona licznika i przełączniki wyglądają na w porządku. Sklapa schowka w porządku. Zaczep na bagaż wyrwany. Zaślepki win nie ma. Drugi, druga osłona pod progiem ewidentnie ułamana. Nic nie zostało. Tutaj też zaczepy połamane. No i przechodzimy do góry. Regulator napięcia, tylko i wyłącznie uszkodzenie radiatora. Cewka w porządku. Przełącznik, automatyczny włącznik świateł w porządku. A odnośnie automatycznego włącznika świateł, myślę, że warto opowiedzieć, jakie rozwiązania są w nowych skuterkach, bo myślę, że co po niektórych może to zainteresować i zmodernizują swoje starsze sprzęty. Drugi boczek do wymiany, do wyrzucenia, przynajmniej tutaj nie nadaje się do niczego. Lampa, nie pamiętam, czy już mówiłem, czy nie, ona jest zintegrowana z tym y, ogonem, co z błotnikiem tylnym, cała poczaskana. Schowek wewnętrzny też jest uszkodzony, tutaj jest pęknięcie. Także nie wiem, co tam jest w środku. Co tu mamy? Błotnika kawałek. Tutaj śmieci. Jakiś plastik. Czyli też nie ma. O, skuterek był na pierwszym przeglądzie.
Jeden, jedyny. Mam nadzieję, że klient serwisował go sobie. Akumulator też już nie jest oryginalny. Został wymieniony na, na jakiś tam. No i przechodzimy do serca całego motocykla, czyli do silnika. Jak już wspomniałem, silnik na Euro cztery. Widać tam sondę lambda. Jest to silnik symowski, tak zwany sym. Ma inną budowę niż zwykłe G Y sześć. Tutaj króciec troszkę ucierpiał, bo gaźnik został wyrwany, aczkolwiek widzę, że gaźnik jest kompletny. Nie ma na nim uszkodzeń, nie ma pęknięć. Wszystkie, całe okablowanie znajduje się, więc jeśli nie skuter, to na pewno silnik będzie można uruchomić i, i troszkę się nim pobawić, może coś potestować. Zobaczymy. No ale żeby uruchomić silnik, no to trzeba coś zrobić z tą, z tym wydechem, bo raczej to nie jest traktor, żeby wydech był skierowany pionowo do góry. Trzeba będzie albo wymienić, bo z tego chyba nic nie da się zrobić. Natomiast zobaczcie, poleciały tutaj ta osłona aluminiowa, w której znajduje się filtr oleju i bagnet. Zostało to uszkodzone. Jak żeśmy go ładowali, to był wyciek oleju. Nie wiedziałem skąd, ale już widzę. Tutaj ta obudowa jest poczaskana. Tłumik ją wyrwał. No i nieładnie, nieładnie. No zobaczymy. Osłony poprzestawiane. Mam nadzieję, że tylko osłony, że siła uderzenia nie doszła do koła magnesowego i nie uszkodziła wału, bo to już by stawiało pod znakiem zapytania opłacalność naprawy tego silnika. Aczkolwiek z drugiej strony nie robimy tego dla opłacalności. Dobra, silnik mniej więcej wiemy z tej strony. Tylne koło felga połamana. Tu zagięta, tu złamana, tu złamana, tu wyrwany dość duży fragment. Ogólnie złom aluminiowy.
Amortyzator wyrwany, połamany, sprężyna wyleciała gdzieś w kosmos. Także z tego nic już nie zostało. Filtr powietrza połamany. No zobaczmy. O, kliencie mój drogi, nie dbałeś o filterek. Niestety. Tutaj niewielkie zarysowania na obudowie przekładni. Tutaj jest zeszlifowana blacha na stopce centralnej. No ale jak skuter leciał, to, to tutaj się zeszlifowało. Wszystko zapaćkane olejem. No zobaczymy. Zobaczymy, co z tego się zrobi. Stopka boczna jest cała. Ha! No nic, przystępujemy w takim razie do rozkładania, ale to w następnym odcinku. Na dzisiaj tyle z oględzin. Wiecie mniej więcej, z czym się mierzymy, jak to wygląda. I zobaczymy, co się z tego uda zrobić. Czy zostaną części, a może cały skuter. Szczerze mówiąc, nie mam jeszcze pojęcia, ponieważ trzeba oszacować, co się, co się da z tego zrobić. Tak więc na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Oglądajcie, subskrybujcie. Zobaczymy, co z tego pojazdu pozostanie. Do zobaczenia.